Prawdopodobnie niedługo będzie kolejny kolega, który się też będzie tymi kwestiami zajmował, więc fajnie by było, żeby zostało, że tak powiem, to dla potomności.
No już się, już się, już się nagrywa, także powinno, powinno się to nagrać i wszystko, co tutaj czynimy, powinno się nagrać. Czyli wracając w dramatycznym skrócie, żeby do tego nagrania to dorzucić, no to ta platforma Cisco U C C X to tak naprawdę jest, są serwery, te serwery to są serwery Ciscowe U C S, u Was są dwa te serwery, tak żeby tak naprawdę spowodować, że będziemy mieć jakiś, jakąś formę redundancji, czyli jeden serwer Cisco U C S stoi sobie w waszej podstawowej lokalizacji, czyli blisko, gdzieś tam blisko ciebie jest serwerownia, o ile sobie przypominam.
Tak, tak.
Natomiast drugi jest w takiej serwerowni wyniesionej, czyli w jakiejś tam kolokacji, w której stoi sobie zapasowy serwer fizyczny, na którym postawione są tak naprawdę wszystkie komponenty, czyli Cisco Unified Communication Manager. Ten Cisco Unified Communication Manager to, tak jak mówiłem, centrala telefoniczna w takim podstawowym ujęciu oraz Cisco Unified Contact Center Express, czyli małe rozwiązanie Ciscowe do około czterystu agentów dla potrzeb contact center. Obie te rzeczy są jakby rozproszone na, na dwie lokalizacje. Tak jak mówiłem, sama platforma to, to tak naprawdę serwer z aplikacją. Pierwsza ta aplikacja to Unified Communication Manager, nad tym nałożone Unified Contact Center Express. I będziemy za chwilę widzieli, dlaczego mówię nałożone, no bo część tych rzeczy robi się w jednym systemie, część w drugim. W zasadzie większość rzeczy, które, które czynimy w sensie administracji samymi jabberami, telefonami, wykonuje się w Unified Communication Managerze, bo za rejestrację urządzeń, za podstawowe funkcje telefoniczne w tym całym układzie odpowiada Unified Communication Manager. Ten U C C X tak naprawdę steruje tylko funkcjami Call Managera w zakresie funkcji contact center, czyli na przykład dorzucanie agentowi połączenia, odbieranie tego połączenia za agenta, to jest sterowane przez U C C X, ale to dalej wykonuje wszystko Unified Communication Manager. I nad tym Unified Communication Managerem jest sobie klient ze swoją aplikacją kliencką, no, która pozwala mu zarejestrować się jako agentowi w systemie Contact Center Express. Oprócz tego serwerka, tak jak powiedziałem, jest potrzebne jeszcze coś takiego, co nam pozwoli, co nam pozwoli na odbieranie połączeń z sieci telekomunikacyjnej, czyli z tego, tak jak to się określa w terminologii Ciscowej P S T N-u, czyli Public Switch Telephony Network, czyli sieci telekomunikacyjnej, no, czy tam analogowej, czy cyfrowej, w każdym razie miejskiej i ogólnie polskiej. Tak? I to urządzenie, które pozwala nam łączyć się z, ze światem zewnętrznym, to jest tak zwany voice gateway, czyli u Was zrealizowany na routerze Ciscowym i to u Was chyba też jest dokładnie router serii dwa dziewięćset, który posiada interfejsy bodajże E jeden, o ile sobie dobrze przypominam, i one tak naprawdę łączą do P S T N-u, a on później przekazuje już te połączenia w postaci I P do platformy Unified Communication Manager. Te połączenie trafiając do Unified Communication Managera, Unified Communication Manager orientuje się, jest skonfigurowany w taki sposób, że odpowiednio przycina numer miejski, czyli taki jakby pełen numer, na który się dzwoni, do postaci jakiegoś skróconego numeru. Za chwilę sobie to wszystko obejrzymy w Unified Communication Managerze i wysyła to, jeżeli stwierdzi, że ten numer jest obsługiwany przez U C C X i przez konkretną aplikację, czyli przez jakiś I V R. No I V R, no to, to tego jakby, tak jak mówię, wstęp cały pominąłem, czyli co to jest I V R, jak to działa yy, w sensie takiego odczucia klienta nie tłumaczę, bo to, to, to dobrze znasz, nie? Czyli tam u Was są te I V R-y są proste, to znaczy on odbiera połączenie, mówi jakąś tam zapowiedź, że witamy na jakiejś tam infolinii, po czym yy, tak jak przeglądałem, no może nie trafiłem, bo ja nie przeglądałem wszystkich waszych I V R-ów, bo nie miałem takiej potrzeby. Wszystkie, które oglądałem, polegały na tym, że było tylko odebranie połączenia, jakaś tam zapowiedź słowna i wrzucenie tego człowieka, który zadzwonił do kolejki, czyli do puli, w której on tam czeka z jakąś tam muzyczką, aż się wylosuje mu jakiś agent, który będzie wolny. Tak?
Dokładnie, dokładnie.
Te, tak w znakomitej większości te wasze I V R-y działają. No te I V R-y można rozbudować, można te I V R-y ulepić do form zdecydowanie bardziej zaawansowanych, no tylko pytanie, czy wam są potrzebne. No, pokażemy, pokażę dzisiaj jakby też narzędzie, którym można sobie te I V R-y lepić. To jest tak naprawdę praca programistyczna w pewnym sensie, ale jest to całkiem fajne i zabawne. Ja ostatnio od tego trochę odpadłem, ale jakbym potrzebował, to myślę, że jestem w stanie się jakby przywrócić do tej, do tego skilla. Tam jakby to można sobie pisać I V R-y, które coś odczytują z bazy, z plików tekstowych, zapisują do bazy, wreszcie jakby dokupić, dokupić do U C C X-a funkcję text to speech albo voice recognition, to mogą coś odczytywać, w sumie zastępując agenta, czyli podawać, nie wiem, jakiś, ja robiłem osobiście jakieś tam I V R-y, które podawały stan konta w sensie jakichś tam rozliczeń z operatorem tam prądu, tak? Czyli dzwonił klient, podawał nawet słownie, jaki ma w tej chwili stan licznika, ale text to speech odczytywał mu i jak ją, jaką będzie miał następną opłatę, jaki następny rachunek, to się wszystko zapisywało do bazy, czyli można zrzucić to jakby zupełnie na I V R. Fakt faktem, że potem jak patrzyłem na przykład, ile ludzi z tego I V R-a spada, to znaczy ile ludzi się boi po prostu interakcji z maszyną, a nie z żywym człowiekiem, no to jest inna sprawa, że to, to też jakąś tam skuteczność ma, ma dziwną. Dobra, ale wracając do, do tej naszej infrastruktury, czyli jest sobie Voice Gateway zrealizowany na routerze Ciscowym, który łączy z P S T N-em, jest Unified Communication Manager, czyli centrala, jest sobie Unified Contact Center Express i tu jeszcze jest narysowany Presence Server. Ten Presence Server jest Wam potrzebny, po co? Tylko tak naprawdę jest to funkcja, która jest Wam potrzebna do Jabbera i do tego, żeby się komunikować tym Jabberem, czyli żeby ktoś się świecił tam na zielono, na pomarańczowo, na czerwono i ewentualnie, żeby można było z nim czatować. Taki wypas Cisco, czyli macie kolejne dwa, ser-, dwa wirtualne serwery Presence, które służą tylko i wyłącznie do instant messagingu, czyli w sumie a one ważą, kurde, tam sporo, naprawdę gigantyczny, gigantyczny zasób, a w sumie jej funkcjonalność jest banalnie prosta. Zresztą wejdziemy sobie na tego prezensa, tam tych opcji jest całe multum. Powiem szczerze, ja wdrażając tych prezensów w życiu kilka, nigdy tych opcji nie ruszałem. Jest to rozpasanie Cisco, jest po prostu ilość tych rzeczy, które oni tam wrzucili versus potrzeby większości klientów w żaden sposób nie uzasadnia istnienia takiej tak roz, rozpasanej infrastruktury. No ale jest i, i tak to wygląda. Dobrze, czyli jest Presence, jest Unified Contact Center Express i na końcu jest sobie agent, który ma, po pierwsze musi mieć jakiś telefon i tym telefonem może być, w waszym wypadku jest to Jabber, wszyscy agenci siedzą na Jabberach, czyli jest to wersja budżetowa, nie daliśmy im słuchawek w sensie takim klasycznego telefonu, tylko, tylko daliśmy im softphona, czyli aplikację na, na peceta. No i oprócz tego telefonu, który pozwala na wykonywanie połączeń, jest jeszcze aplikacja, która tak naprawdę steruje tym telefonem. Jest to aplikacja, którą agent się loguje do Contact Center Expressa, a w waszym przypadku jest to Finesse. Dobra. Tyle chyba podstawy teoretycznej. Pokażemy, pokażę może w tej chwili, na jakie to serwerki się przekłada. Rozumiem, że dostęp do wszystkich tych serwerków ty tak naprawdę masz, czy, czy, czy...
No właśnie kiepsko, tak prawdę powiedziawszy. Tak naprawdę to tutaj Seweryna dostęp.
Znaczy ja nie wiem, wiesz, no mnie jest trudno, ja jako zewnętrzna firma konsultująca, ja mam dostęp do tego wszystkiego.
Mhm.
Yy, Mogę, wiesz co, no nie, nie wiem, z jednej strony no nie czuję się władny, żeby ci to przesyłać, tak, bo, bo nikt mnie nie upoważniał do tego, żeby to rozsyłać dalej, tak, jeżeli uzgodnisz, żeby mnie ktoś poinformował, że mam ci to posłać, to ci to poślę, tak.
Ja tutaj porozmawiam po prostu z szefem, żeby to właśnie ustalić, tę kwestię.
No mam, mam taki, mam taki piękny plik, który pokazuje zarówno hasło, jak i pokazuje, gdzie który serwer sobie tak naprawdę na jakim I P-ku rezyduje. I tak jak mówiłem, u Was ta infrastruktura jest, jest zdublowana, czyli mamy call managera, czyli ten na call, call manager i U C M, czyli ten Unified Communication Manager, to jest de facto to samo.
Dokładnie, dokładnie.
Call manager było wcześniejszą nazwą, ja czasami jeżeli się posłużę nazwą call manager, to jest to to samo co Unified Communication Manager, czyli ta centrala telefoniczna. Czyli jest ta centrala telefoniczna w dwóch serwerach, I P-ki tych dwóch serwerów. Jest sobie U C C X na dwóch serwerach, tak jak mówiłem, jeden znajduje się koło ciebie w serwerowni, drugi znajduje się w tej kolokacji. Jest to też w dwóch, w dwóch jakby bytach. Jest sobie nagrywarka, z tą nagrywarką mamy najwięcej problemów, o tej nagrywarce. Ona jest delikatnie rzecz biorąc mocno badziewna, no to, to jest rozwiązanie, które jest średnie, tak? I, i, i tu walczymy na poziomie tak naprawdę Cisco T A K-a, czyli tam supportu Ciscowego, oni sami nie bardzo wiedzą, co z tą nagrywarką zrobić. No, skonfigurowana jest poprawnie, ale nie, nie do końca robi to, co byśmy chcieli. O tym może za chwilę.
Mamy, to wszystko są, wszystko maszyny, jak widzisz, zdublowane, tak? Mamy tego prezensa, czyli coś, co odpowiada za to, żeby nam się tam, żebyśmy mieli możliwość z Jabbera komunikowania się tym instant messagingiem, czyli szybkimi wiadomościami między agentami, między agentami i superwizorem, czy wreszcie między zwykłymi użytkownikami. I to też są dwie maszyny. Quality Management, z którego, jak wiem, nie korzystacie, macie dwa gatewaye, z tym, że jeden tak naprawdę jest, ma podłączone łącza E jeden w większości, a drugi, z tego co wiem, chyba ma tylko jakiegoś tam S I P trunka, także to, to już w pełni redundantne nie jest, bo tu redundancją powinien zarządzać operator telekomunikacyjny, on powinien wam tym ruchem przekierować z jednego, jeżeli pierwszy voice gateway padnie, to powinien wam wrzucić całą pulę numeracyjną na drugi. Czy to do końca tak działa? Nie wiem, to wypadałoby to w sumie z operatorem dogadać, tak? Tego, tego stuprocentowo pewny nie jestem, natomiast dalej są dwa i mogłoby to w ten, ten sposób wyglądać. No i tak jak mówiłem, wszystko to stoi na VMware'ze, bo to wszystkie oprócz tych routerków voice gatewayowych, to wszystkie te urządzenia, które pokazywałem, to są wirtualne maszyny, tak naprawdę na, stojące na VMware E S X.
No tak, widziałem, widziałem je nawet.
No i są dwa E S X-y, dostęp do tych E S X-ów, dostęp do jakiejś tam ich platformy, ponieważ to są serwery Ciscowe, U C S-y, one mają też taką fajną webową platformę, która w wypadku, kiedy nic nie działa, pozwala je wyłączyć, zrestartować z poziomu tej, tej platformy, czyli jest zupełnie niezależnym łączem od ethernetowym kabelkiem wpiętym do interfejsu management tego serwera i to się nazywa te C I M C. I ten, ten interfejs C I M C to służy takiego niskopoziomowego zarządzania tym serwerem. Czyli mamy zarówno VMware E S X-a, tu interfejsy, jak i, jak i ten C I M C do zarządzania platformą. No i teraz, żeby było przyjemniej i ciekawiej, to każdy z tych, z tych systemików ma swój interfejs do zarządzania. Czyli tu mamy interfejs, jakby pierwszą stronę do zarządzania call managerem, czyli tą centralą telefoniczną. Tu mamy pierwszą stronę do zarządzania yy, prezensem. Jeżeli byśmy, tu nawet to wygląda stosunkowo podobnie. Mamy też oczywiście U C C X-a, z tym, że do tego U C C X-a od razu dlaczego się loguje inną przeglądarką, no bo widać, jaki nakład pracy Cisco, macie stosunkowo nową wersję tego U C C X-a, natomiast widać, jaki nakład pracy Cisco też wkłada w rozwijanie swojego U C C X-a, bo on ma tak stare certyfikaty użyte do komunikacji, że na przykład przeglądarka Chrome to go nie chce otwierać, bo mówi, że sorry, musisz bardzo grzebnąć w swoich ustawieniach security, żeby, żeby w ogóle chcieć yy, z tym cudem rozmawiać.
No to prawda.
Nie wiem, czy mi się z tego uda. No, natomiast jest tutaj U C C X z poziomu Firefoxa. Za chwilę będziemy to wszystko otwierać.
No dobrze, to tyle jakby tam o te, o te dostępy, no to, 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 to jakoś tam się zwróćcie bardziej tak oficjalnie, to to jak najbardziej wyślę.
Tak, tak.
Nie? No, to, to,
Ja się tutaj dogadam z Sebastianem, żeby porozmawiał może z Damianem o tym, w tej, tej kwestii i wtedy może to się da jakoś ustalić.
tak, no bo te dostępy jak najbardziej do zakładania, zakładania kont użytkownikom, no bez tego się tego zrobić nie da, no niewątpliwie nie jest to, nie jest to robialne, tak? Dobrze, to co? No widzimy, że jest kilka tych serwerków, każdy z nich ma swój interfejs administracyjny. To chyba przejdziemy do, do tego, żeby sobie obejrzeć to narzędzie, które będzie najczęściej wykorzystywane, czyli Call Managera, bo w zasadzie z tego wszystkiego najczęściej wykorzystywany będzie Call Manager, czyli ten U C M i U C C X. Te dwie rzeczy w sensie takiej administracji, dodawania użytkowników, przypisywania im jakichś skilli, zmiany aplikacji, to będzie te, te dwa punkty, którymi się będziemy bawili. Ta reszta, ona tam gdzieś funkcjonuje, ale jakby z nakładu i wysiłku administracyjnego, przynajmniej, przynajmniej w sytuacji, kiedy działa i się nie psuje, no nie powinna, nie powinna wymagać. Tego prezensa się rzadko kiedy rusza, bo on tak naprawdę pierwszy raz skonfigurowany powinien sobie sam doskonale dawać radę przy dodawaniu kolejnych użytkowników. Z tym różnie bywa, ale to, to, to też za, za...
A on się jakoś synchronizuje z Active Directory, coś ten deseń?
On się... Zaraz to o tym, o tym na, na podstawie użytkowników. No to wejdźmy sobie do tego Communication Managera, czyli do tej centrali telefonicznej. E, nie pamiętam szczerze powiem, czy u was był admin, chyba to był admin, także już sobie sprawdzę, bo tych hasełek za dużo, a, a czasu mało. Zakładeczka z... O, admin, dobra. Hasła są relatywnie proste, także... No i ten wasz Communication Manager to wygląda tak. Od razu widać, że tego, że nie jest to trywialne, bo tych opcji tutaj jest całe mnóstwo. Wszystkich ich nie damy rady poruszyć i na pewno ich nie omówimy, bo to nie jest zadanie na kilkugodzinne szkolenie, to nawet obawiam się, że nie jest zadanie na szkolenie, które było, miałoby tydzień, tak? Jakbyśmy chcieli przebrnąć przez wszystko, co tutaj się znajduje. Natomiast yy, od razu jakby nawiązując do pytania, tak, wasz yy, Call Manager pobiera sobie użytkowników z L D A P-a, czyli z Active Directory. Jest to skonfigurowane w zakładce System, L D A P, L D A P Directory, Find, i macie połączenie z A D. I teraz uwaga, ono się synchronizuje tylko co pewien czas.
Dokładnie o godzinie zero zero co jeden dzień.
Aha, w ten sposób.
Czyli jeżeli dodasz tam użytkownika do Active Directory, może się tak zdarzyć, że on nie będzie od razu tutaj yy, widoczny. Z tym, że właśnie dlatego można puszczać tego resynka, czyli robić synchronizację ręcznie, aczkolwiek ona chwilkę zajmuje i też o ile widziałem, macie jakiś tam ruch w środku dnia, ja bym tego w środku dnia po prostu nie robił. To nie jest, nie, nie, nie bez powodu robi się to o godzinie zero zero. Niby nie jest to operacja strasznie obciążająca, ale mimo wszystko ona dokłada mu tam zadania, które, które, które no w jakiś sposób go obciąża. I teraz od razu też ciekawostka, bo jak tam rozmawialiśmy o tym problemie w zeszłym tygodniu dotyczącym tych użytkowników, którzy jak w rezultacie wymyśliłem, korzystają tak naprawdę.
Przepraszam na chwilkę, jak mogę.
Dobra,
E, już chyba jest.
tych, użytkowników, tych użytkowników, którzy korzystają z Jabbera, a mają telefon biurkowy taki standardowy, no to był genezą chyba jakby problemu był upgrade waszego A D, tak?
Znaczy tak, bo my mieliśmy...
Przy okazji, przy okazji, to czekaj, jeszcze, jeszcze tu skończę. Przy okazji tutaj sprawdzałem, jak się ma te połączenie z Active Directory i tu były dwa serwery, z tym, że jeden z tych serwerów mi nie odpowiadał. Także w tej chwili został jeden, wypadałoby, żeby dalej były dwa. Także pytanie do ustalenia. Yy...
No w teorii są dwie nowe wirtualne maszyny, D C zero jeden i D C zero dwa obecnie się nazywają.
Mhm. To musisz mi I P-ki po prostu podesłać, wiesz, tych maszyn.
No, podeślę ci w takim razie.
Ja bym spróbował, bo ten, bo ten trzydzieści pięć on gada, a tu był jeszcze drugi, ja go skasowałem, bo i tak nie gadał yy, ze mną po tym L D A P-ie.
No.
No to wypadałoby, żeby dla redundancji te serwery były dwa, tak? Czyli żeby jak nam nie odpowie pojedynczy, to żeby był łaskaw nam odpowiedzieć drugi. No ale to nie jest coś, co ruszamy. Skutkiem tego, że, że, że tutaj ten L D A P jest skonfigurowany, jest połączony, działa to na jakimś tam koncie, bo oczywiście ten użytkownik L D A P-owy musi się tam jakoś przedstawić temu serwerowi, żeby coś odczytać. To wszystko jakby tutaj działa. Gdzieś zaczyna grzebać w tym Active Directory, w jakiejś tam dokładnie lokalizacji jest to tutaj wyspecyfikowane. Tego nie, nie ma potrzeby ruszać, przynajmniej myślę, że na razie nie. Kończy się to tym, że pojawiają się nam w zakładce Users Management and Users, pojawiają nam się userzy. Jak wejdziemy, specyfika call managera jest taka, że jak wejdziemy, nie widzimy nic, dopóki sobie czegoś nie poszukamy. Czyli możemy poszukać, czy to po, po jakimś nazwisku, czy po imieniu, czy wreszcie wyszukać wszystko. Czyli po pustym poszukamy i pojawią nam się wszyscy użytkownicy, których mamy w tym systemie. I teraz tu jest trochę użytkowników jakichś testowych, oni nam nie szkodzą, a za chwilę takiego jednego użyjemy po to, żeby założyć właśnie na nim konto. Dlaczego? Bo oprócz tych użytkowników, którzy są synchronizowani z L D A P-a, tak jak tu piszę, możemy zakładać też użytkowników lokalnych na, na call managerze. I teraz na szybko założymy sobie użytkownika lokalnego, któremu założymy, dodamy Jabbera, Skonfigurujemy go tak, żeby mógł wykonywać połączenia, czyli żeby miał jakiś numer wewnętrzny, sprawdzimy, czy da się na niego zadzwonić. Jak się uda zadzwonić, to spróbujemy go zintegrować z Contact Center Expressem, czyli to będzie jakby odpowiadało na pierwszy, pierwszy fragment związany z dodawaniem nowych użytkowników, tak? Oczywiście potem jak to będzie działało z L D A P-a, no to po prostu będziesz musiał w L D A P-ie tego użytkownika dodać, poczekać, aż on nam się tutaj zassie. Jak się zassie, można go będzie konfigurować dokładnie na tej samej zasadzie, co użytkownik lokalny, bo ten użytkownik lokalny w sensie parametrów w środku, bo to jak się wklikamy w tego użytkownika, no to on ma jakiś tam zespół parametrów, który jak widać też jest dosyć złożony. Na szczęście nie trzeba ich wykonywać wszystkich. Na szczęście jest to dość proste i po pewnym czasie jest do, do zapamiętania. Zresztą skądinąd w tej prezentacji jest później, ja tą prezentację Ci też podeślę, jest później tak naprawdę pokazane, co należy wyklikać w, w ramach na przykład konfiguracji agenta, żeby było, żeby było dobrze. A zresztą z drugiej strony można stosować tych agentów, których już mamy i wiemy, że, że funkcjonują poprawnie jako wzorzec, tak? Czyli, czyli, czyli możemy sobie, no jak jesteśmy w konfiguracji tego jednego pojedynczego człowieka, który jest naszym tam userem, możemy zawsze się cofnąć do tych listy, listy userów, tu jest takie menu back to find users, żeby nie wchodzić jakby z, z głównego, z głównego pola, czyli stąd.
Dokładnie, dokładnie.
No i każdy z tych userów, którzy już funkcjonują, no może nam posłużyć jako wzorzec, czyli jeżeli zakładamy i na razie nie jesteśmy pewni, to możemy sobie to zrobić w postaci zrzutu ekranowego, na drugim ekranie gdzieś tam odpalić i patrzeć, jak to było skonfigurowane. Niestety, jak widzisz, nie, nie, nie ma jakiejś tam opcji, która by mi pozwoliła go tutaj chyba sklonować. Z tego co pamiętam, takiej opcji niestety nie ma, żebym sobie go sklonował i na przykład utworzył nowego tylko i wyłącznie z pustym, z pustą nazwą, tak? Czyli takiego cudu w tej chwili tutaj nie, nie jestem w stanie osiągnąć, ale jestem w stanie go przepisać w sumie prawie półręcznie, tak? No dobrze, czyli mamy użytkowników L D A P-owych, mamy użytkowników lokalnych, ale ten użytkownik to jeszcze tak naprawdę nie jest telefon, bo ten użytkownik pozwoli nam się zalogować do, w sumie pozwoliłby nam się zalogować tutaj do tego, do tej aplikacji webowej, która pozwala na zarządzanie call managerem. Nie, on by dostał taką aplikację, która pozwalałaby mu na zarządzanie samym sobą. Czyli po skreowaniu tego użytkownika on w zasadzie nie ma jeszcze funkcji telefonicznych. On ma takie funkcje tylko i wyłącznie o charakterze, może sobie tam zarządzać swoim kontem w call managerze. Oprócz użytkownika, ja teraz na razie przeskakuję przez te rzeczy, które tutaj nam będą potrzebne do skreowania jakby w pełni użytkownika, który będzie miał telefon. Oprócz użytkownika jest jeszcze telefon. To są dwie niezależne rzeczy. Użytkownik, jak popatrzymy sobie w środku, ma tak naprawdę tylko swoją nazwę użytkownika, jakieś hasło, może mieć piny, które nam się zasadniczo nie przydadzą i Co tu jeszcze istotne? No, ma jakieś kontrolowane urządzenie. To urządzenie to jest właśnie telefon. Ale jak, może go nie posiadać, tak? Ten użytkownik no w sumie jest, tak jak powiedziałem, tylko mu pozwala się gdzieś tam zalogować. Natomiast oprócz tego, że jest użytkownik, jest coś takiego jak telefon. Czyli device, phone. Jeżeli sobie wejdziemy w device phone, no znowu pokazuje nam się pusto, tak jak poprzednio, klikamy find i nagle cała lista nam się wypełnia i dużą ilością telefonów. I teraz uwaga, macie, od razu tutaj z tego widać, kto jest, jak, jaki telefon. Zaraz powiem w skrócie, jak rozpoznać, który telefon jest który. Yy, mamy informację, czy jest aktualnie zarejestrowany, czyli gdzie ten telefon się w tym momencie wpiął, jakiego ma I P-ka. Yy, mamy informację, kto jest, tu akurat tylko i wyłącznie opis. U Was logika jest taka, że Jabber nazywa się tak samo jak użytkownik, z którego korzysta i to bardzo dobrze, tak? To przynajmniej ułatwia administrację. Yy, Ma, macie szereg telefonów, które są telefonami jabberowymi. Te telefony nazywają się od czegoś, co się nazywa C S F, czyli no tak, tak Cisco wymusiło, żeby nazywać telefony jabberowe, czyli C S F, a potem dowolny string, dowolny string znakowy. To są wszystko jabbery w C S F-ie. Natomiast oprócz tych jabberów będziecie mieć jeszcze na przykład coś, co będzie się zaczynało od S E P. I te S E P to są telefony hardware'owe.
One są rozpoznawane po jakimś numerze seryjnym przez...
To, co następuje po tym S E P, to jest M A C adres telefonu. Czyli to, co widzisz tutaj, ten S E P osiem cztery osiem zero bla bla bla, to jest M A C telefonu.
Aha, po maku po prostu.
Zresztą dodając taki telefon, najważniejszymi parametrami, jakie musisz tam podać, taki sprzętowy, to jest jego M A C i typ telefonu. Typ telefonu masz tutaj siedem osiem dwa jeden, a tu masz M A C-a. Tylko że poprzedzonego tymi S E P. Zresztą ten S E P to jest, Cisco kupiło w ogóle tego call managera kiedyś od firmy, która się nazywała Celsius i cały czas tak to zostało. Celsius Ethernet Phone, dlatego ten, ten S E P jako skrót. Czyli yy, no i korzystają z tego skrótu dalej uparcie i to tak wygląda, że no musi to <laughs> się tym S E P-em zaczynać. Natomiast yy, za tym jest, jest adres M A C. Wy macie z tego, co pamiętam, same telefony siedem osiem dwa jeden, nie ma żadnej, żadnego odstępu.
No chyba nie mamy żadnego innego rzeczywiście, nie?
Wszystko, co, co tutaj jest, trzydzieści dziewięć telefonów, jest, to są telefony siedem osiem dwa jeden. No dobra, to co, już uzbrojeni w wiedzę?
Mogę chwilkę przeprosić?
Jasne. Możemy w ogóle, wiesz, jak przerwa jakaś, to daj, daj znać, ja tu sobie zatrzymam te nagrywanie. Yy, możemy sobie zrobić jakąś tam,
Nie, po prostu kolega czeka i...
jakąś tam przerwę na pięć minut, nie ma problemu, nie?
Dobrze, dobrze.
Dobra, to co? Ja, ja na chwilkę zatrzymuję nagrywanie.
Który komputer?